W drugi weekend listopada zapraszamy do Kalisza na największe coroczne święto Stowarzyszenia Promocji Sztuki Łyżka Mleka, na ogólnopolski Festiwal Poetycki imienia Wandy Karczewskiej. Od 8 do 10 listopada, od piątku do niedzieli. Zapraszamy tutaj, do Kalisza, do Centrum Kultury i Sztuki. Kalisz, Łazienna 6.
Rozmowy z twórcami, wieczory autorskie, koncerty, recitale, wystawy, spektakle, rozstrzygnięcia konkursów i wręczenie nagród. Podsumowanie sezonu. Kilka premier, kilka wspomnień.
A do tego genius loci Centrum Kultury i Sztuki i duch opiekuńczy patronki festiwalu Wandy Karczewskiej. To będzie bardzo intensywny weekend. Kilkadziesiąt godzin bliskich spotkań z kulturą i sztuką.
I jeszcze turniej jednego wiersza. Zaprezentujcie swoją twórczość na festiwalowej scenie przed profesjonalnym jury i przed publicznością. Dla laureatów do podziału 4000, a główny zwycięzca zabierze unikatową statuetkę Wandy do domu.
Tyle gwarantujemy wam my, organizatorzy. Resztę jak co roku przywozicie wy i ta reszta jest równie ważna, jeśli nie ważniejsza od naszej roboty. To z tej sumy podzieje się już po raz dziewiąty jakaś niesamowitość, dla której warto tu być.
Informacje o poszczególnych imprezach pojawią się wkrótce. Zaglądajcie na naszą stronę internetową, na nasz facebookowy profil. Wkrótce pojawi się tam szczegółowy program. Ale już teraz zalecamy zakreślić w kalendarzu drugi listopadowy weekend.